Piękne widoki. Góry. Jebnijmy zoomem.
Słońce.
Coś tam chodzi? Nie. Widzimy góry. Okno.
Sęczyn.
Senczyna ryj.
Bardziej nosek.
Co tam jest? Jakieś wydmy.
A owce.
Nie.
Nie ma owce.
Wydmy piaskowe w górach.
Nie ma owiec.
Cichoń.
Kosa.
Kosa mu przeleciała.
Sęczyn.
Hmm.
Kurwa, tam były owce, nie?
Zobaczcie, kosa.
Kurwa, nie ma.
Nie gadaj!
Były tam owce.
O, kosa mu przeleciała.
O nie, uciekłem, nie.
A tobie co przeleciało?
Ra reanimujemy.
Tak?
Owcy nie ma, kurwa.
Zobaczcie, taka dobra oranżada.
Tam były owce, już ich nie ma. Twoja stara śmieć.
Bogie wogie.
On też nie ma, nie!
Kto przewrócił bogie wogie?
Maciek.
Ty cioto!
Ej, weź się nie chwilę.
Czekaj, ja tu nagrywam vlogi.
Grotto.
I zobaczcie, dwa procent kalorii.
Ej, mogę tego upsa?
Co?
Upsa mogę?
No bierz. Nawet co całe weź jak chcesz.
O, dzięki.
A ile tego zostało?
Chuj se.
I zobaczcie, tu są plecerki.
Recelki.
A gdzie są puflety? O.
Jebał.
Plecerki. Tu coś pisze.
Biedwanka.
Znaczy, ty zjesz tą pizzę, czy kurwa będzie tak leżała się rozkładała, kurwa, biologicznie?
Zostawię ją.
A zobaczcie, tu jest pizza.
Biologicznie się rozkłada.
Na rzeźnia gleby.
Miała być na drogę.
Patrz jaka krzywa.
Ale musisz jak glebę.
Yeah.
Ale jej w ogóle nie zjadł.
Krzywa jak twoja matka.
Kąt prosty ma.
To on tutaj, on jej nie zjadł.
Ja.
sto dwadzieścia stopni.
Właściciel tego tableta, tego urządzenia.
Kurwa tak.
Dobra.
Oła!
Jak mu wyjebał.
Trzymaj.
Dobra.
To jest skill.
A teraz zapraszam was na program z kamerą wśród zwierząt. No, to też się zgadza. <laughs> Żeś się zautodisował. Zobaczmy za oknem, co tam mamy za widoczki. Piękne widoczki, no piękne po prostu.
Za oknem deszcz.
Na prawo masz najlepsze widoki.
Co?
Na prawo są najlepsze widoki.
Pana to to są zapasy.
Pokaż umięśniony, pokaż bicka.
Przepraszam.
Nie,
Kurwa. Bartek Bajceps.
Napnij bicka, leszczu. Ty, żygadełko.
Bartek Bajceps.
Nie pyskuj nam tutaj.
Żygadełko.
Tak, dwa razy w nocy.
Żygadełko. No, na bogato widzę.
Odpalamy sobie światełko.
Żygadełko.
Zobaczcie tutaj.
Niemal przybał też.
No, zdarzało się sześć razy. I zobaczcie, tu mamy jakiś dezodorant.
Ja chyba przyzwyczaj się.
Kto ma dezodorant Adidasia?
Ja mam, ale mój leży.
Ale tutaj, Maciek, to twój?
Chyba tak.
No to prawilnie, to piąteczka.
A gdzie jest mój Rexona, kurwa?
I coming, sorry.
Ja też ten.
Rzućcie mi go, bo go zapomniałem wziąć.
A, ten jest mój.
Gdzie jest moja Rexona?
No to masz, to rzucimy mu go. A, Sęczyn mu go rzucił.
Co za chuj? Okradli mnie z mojej Rexony.
A ty co tu robisz? Może chcesz srać? Rexona jest pedalska. Zobaczcie.
Ale z was pizdy, okradliście mnie.
Zobaczcie na moje cztery brody.
Leży. Cztery brody.
O, dobra. Wyostrzmy. Zobaczmy. Nie, ej, nic nie widzę. Znaczy, tablet nic nie widzi. Weź zapal, bo ja tu ujęcia robię. No kurwa, pizdo. Co tam jest w kiblu? Zobaczcie, nic. Tam mamy żel Adidasa. A tutaj mamy kabinę prysznicową.
I tu się kąpiemy. Czasami. Niektórzy z nas się nie kąpią, bo w sumie po co się kąpać, ale... Ale jest opcja. Tu mamy ręczniki. Yy, to coś ma być ciepłe. Gdybym miał jakiś termometr, to bym wam, to bym wam pokazał, że jest zimne. Ale idziemy sobie.
Ale co tam?
Siemanko.
Fajnie się bawiłeś?
A ja mogę mój, mój tablet już?
On chce swój tablet już. Zależy, która jest czterdzieści dwa za, za osiemnaście. Czy możesz swój tablet?
No jest. Tak.
Hmm. Zależy co jesz. Zabieraj łapę.
Otwieraj łapę.
Ostrość. Autofokus, łącz się. Bardzo ładnie.
Wyspy Namybia, Bornholm, Rugia, Olandia, Sarema, Juma, Olandzkie,
Tutaj sexy nóżki. Tu też. A tu?
Sexy lady.
Zelandia, Finland, Uznam, Gotland.
Daj jednego. Dobra, dzięki.
Charakterystyka M B.
Tam też mamy jeszcze upsy i skitlesy.
Morze Śródziemne,
I mi została tylko jedna paczka.
Dobra, wejdź, bo możemy puścić jakąś muzykę, nie?
Tak? Bez głośników?
No, sobie tak.
No fajnie. Tylko że twój ma zepsute głośniki.
O Jezu.
Wyjdźmy na balkon, moi mili, zobaczmy, co tam się dzieje.
Jezu, rzucasz tego tableta, nie ma gdzie.
Jak spada, o kurwa.
Nie no, tego bym nie zrobił.
Patrz, spada, rozbija się, ale działa dalej i nagrywa, nie?
Oko.
I leży. I nagrywa.
Zobaczcie, jakie piękne widoki.
Tak jak Kamil, jep, leży.
Zobaczcie tam.
Gdzie są owce?
Olivera już nie ma?
Nie.
A, to czuję się bezpieczny.
A gdzie są owce?
Gdzie są owce?
Where is owce?
O, tam idzie Janusz. Patrzcie.
A chcę shipy.
Janusz tam idzie.
Chcę, gdzie są shipy?
Ej.
Ej, Kamil, ej, może, może wyjdziemy tam.
Ej, kabel.
Tak, tak, czekaj, czekaj.
Dobra.
Bartek, widzisz tam gdzieś owce?
Gdzie wyjdziemy?
Tutaj, pa.
No i co?
Jaki wiatorek?
Fo, nie ma takich.
Nie wiem, czy w spodenkach to jest dobra opcja. Nie, no dobra. Zostaliśmy właśnie zamknięci na balkonie.
Tak.
Piździ w chuj. Widzimy sprawcę. Jebana pizda. My tu, kurwa, marzniemy. Ewentualnie możemy wybić okno, co o tym myślisz?
Możemy zaskoczyć.
Nie wiem, czy twój tablet chce zeskakiwać. Tu widzimy jakiegoś Janusza.
Hmm?
Kurwa, no tam jest. Chłopaki, zimno mi w nóżki. Idzie.
Fajnie się bawicie?
Tak, otwórz nam balkon, bo wpierdol.
No.
No to możecie sobie sami otworzyć.
O, ale... To zimno.
No, wiem.
Samodzielny.
O, ale mnie bo... O, moje nogi, patrz.
Ale mnie boli oko.
Biedne.
Ujebane już tu.
No ujebane, bo na balkonie jest brudno.
Na co myślałeś?
Tutaj mamy burdel.
Dosłownie.
Czyje to jest? Możecie zgadnąć.
Bartka.
Możecie obstawiać w komentarzach. E, pójdzie to na YouTube'a?
Nic.
Może. Na kan... O! Na kanał Senczyna.
Na Twitchu.
Dobra, także kochani, żegnamy się.
A on ma kanał?
To powiedz cześć trochę.
Fakiem im pomachaj.
Powiedział cześć trochę.
Dobra. Ty możesz teraz się pożegnać. Ale...
Cześć.
Tak? Pokaż czoło.
No.
Takie masz krosty jak ja?
Może.
Nie, mam ładniejsze trochę. On...
Elo.
Zbrodniarz.
Zbrodniarz bez brody.
No, <laughs> zbrodniarz bez...
Zbrodniarz bez brody.
I tam gwiazda dzisiejszego występu. I, i ten, który was tutaj oprowadzał, czyli ja. Cześć.
Czy, czy ja?
Widać mnie? Jestem w kadrze?
Nie.
Tak jak goście.
Nie, nie macie.
No to dziękujemy, pa!